Detmold, Sheila, spotykamy się w moim namiocie. Macie mi wyjaśnić, co tam się do stu diabłów stało. I jak się tego pozbyć.
Tak jest, wasza wysokość.
Wezwijcie dowódców kompanii.
Bezzwłocznie, wasza wysokość.
Dziesiętniku, miej na oku Wiedźmina. Raczej nie chce mnie zabić jak Foltesta, ale niech się nie szwenda po obozie jak bezpański pies. Zajmij go czymś przez chwilę i przyprowadź do mojego namiotu.
Panie, proszę o audiencję.
Później. Najpierw czarodzieje, wiedźmin, potem zobaczymy.
No i pięknie. A zapowiadała się spokojna wojenka.
Można tu gdzieś zwilżyć gardło?
Roche, ręczysz za niego?
To nie on zabił Foltesta i Demawenda.
No to chodźmy.
Ale omówienie Wiedźmina drugiego zrobimy sobie kiedy indziej. Na razie zagrajmy.
Chodźmy. Nasz zbrojmistrz jest zawalony robotą dla wojska, ale od czasu do czasu przyjmuje zlecenia prywatne.
Okej.
Tak?
Prowadź do króla. Widziałem dość obozów w życiu.
Nie mogę. Król kazał mieć na ciebie oko.
Naprawdę chcesz mnie niańczyć?
Masz rację. Chodźmy.
No nic, próbowałem. Akcji się nie udało, ale przekonało go to, że żeby mnie nie, nie niańczył. Naprawdę? Tego się nie spodziewałem.
Jak leci, chłopcy?
Nóg już nie czuję od tego stania, psia mać. Przysłałbyś jakąś zmianę.
Za godzinę. Otwierajcie bramę. Król chce widzieć Wiedźmina.
Już, już.
Idź prosto do królewskiego namiotu. Trafisz bez ochyby. Ja mam parę spraw do załatwienia.
Bywaj, Zywik.
Jakbyś mnie szukał, to będę gdzieś koło głównej bramy. Bywaj!
O, Wiedźmin!
Król go sprowadził przeciw upiorom.
Mówisz?
Musoł.
Dobra, czy tutaj w sumie jest coś ciekawego? Po znacznikach nic nie widzę.
Shilard.
Ścigają cię niemal wszyscy, a ty nadal żyjesz. Imponujące.
Trudno mi się odzwyczaić od życia.
Jak każdemu. W całej swojej karierze ambasadora jego cesarskiej mości nie spotkałem jednak nikogo, komu tak by się to udawało. Pozwoliłem sobie sprawdzić kilka doniesień na twój temat. Powtórzę jeszcze raz. Imponujące. Szukasz zajęcia? Nie wiedziałem, że wynajmujecie się też jako żołnierze.
Jestem tu w innym celu.
Doprawdy? Mogę jakoś pomóc?
Foltest był dobrym królem. Szkoda, że tak skończył.
Przekazałem już konetablowi Natalisowi cesarskie wyrazy współczucia. Skoro już mówimy o Folteście i Temerii, krążą plotki o tajemniczym zniknięciu jego doradcy, czarodziejki Triss Merigold. Wiesz coś o niej?
Dlaczego mnie o to pytasz, ekscelencjo?
Podobno coś was łączy.
Przecież czarodzieje mają naturalny talent do rozpływania się w powietrzu. Dlaczego ktoś się tym niepokoi?
Cóż, może ci sami ludzie zastanawiają się, czy uwięzieni w lochach Wiedźmini nie mają podobnych zdolności. Unikasz tematu, zatem odpowiedzi są dla ciebie niewygodne. Ale niech ci będzie. Nie będę naciskał. Zapytam o coś jeszcze, jeśli można.
Oczywiście, ekscelencjo.
Wspomniałem Triss, bo nurtuje mnie jedna sprawa. Czarodzieje są znani z wzajemnej zawiści i rywalizacji. Ciekawe, czy jakaś sprawa mogłaby ich połączyć.
No.
Chyba nie do końca rozumiem, ekscelencjo.
Robiłem. A co?
Zapytam konkretnie. Czy wiesz coś o przynależności Merigold do politycznej organizacji czarodziejek?
Jak event... Tak. Jak chcesz, to możesz sobie odgrzeć, bo jeszcze zostało.
Oczywiście zakładając teoretycznie, że jednak jesteście lub byliście ze sobą blisko.
No. Niech mi ktoś powie, o co on pyta, bo kompletnie się nie zorientowałem.
Dlaczego znajomości jednej z czarodziejek mogłyby interesować ambasadora Nilfgaardu?
Interesują mnie różne rzeczy, na przykład sztuka. Dziś właśnie dostarczono mi bardzo interesującą rzeźbę. Dość specyficzne dzieło. Ulotne, zmysłowe, zmusza do rozmyślań. Pewnie nawet łowca potworów nie pozostałby obojętny wobec zaklętego w nim piękna.
Zapewne. Obawiam się jednak, że nie mam czasu na podziwianie sztuki.
Chcesz zapytać o coś jeszcze? Mam trochę spraw do załatwienia.
Dlaczego waszą ekscelencję tak interesują organizacje czarodziejek?
Zastanawiają mnie dziwne zbiegi okoliczności. Doniesiono mi, że podczas zamachów w okolicy widziano kilka z nich.
Magowie zawsze kręcili się wokół monarchów. Tam są pieniądze i władza.
Dlatego nikogo nie oskarżam. Powiedziałem, że to mnie tylko zastanawia.
Nie wiem, czy wychwyciliście, ale ta rzeźba. Ci, którzy nie grali, albo no nieważne, czy grali, czy nie. Teraz i tak będzie spoiler. <clears throat> Shilard w tym momencie się przyznał, że on jest w posiadaniu Triss. Już w tym momencie, teraz, w tej chwili, gdzie z nim rozmawiamy, bo Triss została, za-, e, jak to było? Zaczarowa-, zaczarowana w, w nef-, nefrytową figurkę. <clears throat> Ten trik jest dobrze znany z książek, ponieważ Yennefer została w taki sam sposób zaczarowana.
Ciekawi mnie, co tutaj robi poseł cesarza.
Ostatni niefortunny konflikt nie wpłynął dobrze na sytuację ekonomiczną państw północy. Jego cesarska mość pragnie stabilizacji. Chcemy wam udzielić pomocy finansowej. Odwiedzam więc krainy dotknięte wojnami.
Z tego co widzę, Henselt radzi sobie doskonale.
Szczegóły mojego poselstwa tutaj to sprawa między cesarzem a królem Kaedwen.
Być może nie wszystko jest aż tak tajne.
Jedną rzecz mogę ci zdradzić. Cesarz był bardzo poruszony pogłoskami o powrocie Białego Wilka. Kazał mi osobiście zbadać sprawę i zdać raport.
Dlaczego się mną interesuje?
Tego mi nie powiedział. Jego cesarska mość zachowuje swoje motywacje dla siebie.
No i tutaj już też jest zapowiedź do Wiedźmina trzeciego. A propos rozmowy Geralta z Emhyrem na Wyzimie.
Najpierw Foltest, teraz Henselt. Ekscelencja ma w planach odwiedzić króla Redanii?
Nie będę musiał jechać tak daleko. Radowid jest teraz w drodze do Loc Muinne lub może już dotarł na miejsce. Tam się spotkamy.
Loc Muinne, starożytne elfie miasto u źródeł Pontaru. Dlaczego tam?
Magowie chcą tam odtworzyć swoją radę. Wystosowali zaproszenia do wszystkich monarchów.
Dobra, Henselt.
Wejdź, Wiedźminie. Ta rozmowa zostanie między nami. Pomogłeś mi we mgle, a to znaczy, że mojej śmierci nie chcesz. Więc czego chcesz, Geralcie z Rivii?
Spokoju, panie. Muszę oczyścić swoje imię. Nie zwykłem mieszać się do polityki, ale tym razem nie mam wyboru.
Krótko i konkretnie, żadnego pieprzenia o kodeksach i tajemnicy zawodowej. Zabiłeś Foltesta?
Nie.
A wiesz, kto zabił?
Wiedźmin. Leto.
Znasz go?
Nie.
Mówiono mi, że straciłeś pamięć. Skąd możesz wiedzieć?
Mówię, co wiem. Chciałeś, panie, konkretnej rozmowy.
De Tancarville twierdzi, że ten Leto jest gdzieś w okolicy, to prawda?
Tak.
Czego tu szuka? Chce mojej głowy?
Ukrywa się przed Iorwethem i jego Scoia'tael. Nie wiem, co planuje.
Zamierzasz go dopaść?
Tak, panie.
Ostatnie pytanie. Wiesz, kto zlecił zabójstwa Foltesta i Demawenda? Kto stoi za królobójcami?
Nie, ale dowiem się, jak znajdę Leto.
Szpiedzy potwierdzają twoje słowa. Wierzę ci. A teraz druga sprawa. Mgła, upiory i całe to magiczne gówno blokujące moją wyprawę wojenną. Czarownicy jak zwykle okazali się bezużyteczni. Bełkoczą coś o wyższej magii, klątwach odroczonych i innych bzdetach, ale nic z tego nie wynika. Sprawę trzeba załatwić mieczem. Wiedźmińskim mieczem. Co ty na to?
Dobrze, zrobię to.
Doskonale. Zdejmij klątwę, a król Henselt okaże się łaskawy. Nawet jak nie złapiesz tego Leto, osobiście pomogę ci się oczyścić z zarzutów. Detmold jest do twojej dyspozycji. Udzieli ci wszelkich informacji. Od teraz możesz się swobodnie poruszać po obozie i okolicy. A teraz zostaw mnie samego.
Klątwa została rzucona trzy lata temu. Czy przez ten czas wydarzyło się coś, co wskazywałoby na jej działanie?
Jakie to ma znaczenie?
Królu, nie mówimy o bazarowej wróżbie, ani o zaklęciu rzuconym przez początkującego magika. Ta klątwa wywołała zaćmienie słońca i przyzwała dziesiątki duchów. Mamy do czynienia ze skomplikowanym, wielostopniowym zaklęciem. Żeby je rzucić, trzeba mieć nie lada wiedzę i umiejętności. Zdjęcie takiego czaru jest jeszcze trudniejsze. Jeśli mam się tego podjąć, oczekuję współpracy.
Ech, niech będzie.
Gdy przedzieraliśmy się przez mgłę, krzyczałeś, że to klątwa Glevisig.
Sabriny Glevisig, czarodziejki, mojej niegdysiejszej doradczyni. Kazałem ją przybić do koła odwozu i spalić. Umierając, przekleła mnie i mój ród. To było kilka lat temu.
Pamiętasz, królu, jak brzmiała klątwa? Co dokładnie powiedziała Sabrina?
Wszystko, co wówczas przepowiedziała, w jakimś sensie się sprawdziło. Gwiazda zdobna w krwawy warkocz przecięła nieboskłon. Kwadratowe monety z morskich głębin mamią serca głupców.
Monety?
Tak. Detmold znalazł kilka u żołnierzy podejrzanych o zdradę.
Za co skazałeś Sabrinę, królu?
Rok po pokoju cintryjskim walczyłem z Demawendem o Dolną Marchię. Generał Vandergrift dowodził częścią moich wojsk. Przeprawił się przez Pontar i przyjął bitwę na tym polu. Trwała do późnych godzin wieczornych. W końcu Sabrina Glevisig postanowiła wziąć sprawy w swoje ręce. Na pole bitwy spadły płonące kule. Ponad trzy tysiące ludzi zmieniło się w spalone mięso. Ogień trawił wszystkich walczących. Rycerze piekli się w pancerzach. Zmieniali w skowyczące z bólu zwierzęta. Wojna to zajęcie dla ludzi honoru. Gdy biorą się za nią tacy jak Glevisig, zmienia się w piekło.
Co popchnęło Sabrinę do ataku na własne wojska? Miała jakiś powód?
Nic mi o tym nie wiadomo. Była moim doradcą, członkinią Rady Czarodziejów. Przez lata tolerowałem jej wybryki.
Była lojalna?
Tylko wobec siebie samej.
No dobra. Ale szczerze, to jest najdłuższy rozdział.
Zapraszam do siebie, Wiedźminie.
To jest najdłuższy rozdział, ale najciekawszy ze względu na to, że odczyniamy klątwę. A to nie jest takie... Wbrew pozorom to nie jest takie częs- częste w Wiedźminie. Eee, nie, no to też będę musiał też ulepszyć. Chociaż czy ja Ardach... Nie, dobra, bo to jest obszarówka. Igni Arda muszę ulepszyć też.
Dziwoląg.
A zajebał ci ktoś kiedyś?
Nawet nie wiesz, jak bardzo się raduję na myśl o naszej współpracy.
Fakt, nie wiem.
Zobaczysz, Geralt, nadchodzą lepsze czasy. Nie przeszkadza ci, że zwracam się do ciebie po imieniu?
Nie.
Wspaniale. Czuję, że się zaprzyjaźnimy.
Pożyjemy, zobaczymy.
Uściśnij mi dłoń, Geralt. Na dobry początek. Nie bój się, nie mam zatrutej igły ukrytej w rękawie. Zawsze uważałem, że uścisk dłoni może wiele powiedzieć o człowieku.
Dowiedziałeś się czegoś?
Masz uścisk wojownika, mocny, stanowczy, dominujący. Jesteś typem zdobywcy. Kobiety uwielbiają takich mężczyzn.
Pytałem o klątwę.
Ach, oczywiście. Co chcesz wiedzieć?
Eee, pytam go, bo później w trzecim akcie, nie pamiętam czy to... Nie, nie, nie pamiętam czy to był epilog czy trzeci akt. Chyba, trzy, jeszcze, chyba jeszcze mieściło się w trzecim akcie. Jak się pomagało Vernonowi, to później można było się przekonać, kim naprawdę jest Detmold. I pytanie, czy ktoś po tej kwestii już mniej więcej się już domyślał, o co chodzi.
Zauważyłeś, że nie wszystkie duchy były agresywne?
Mhm, większość znikała, gdy się zbliżaliśmy.
Myślę, że moc klątwy korumpuje duchy poległych w bitwie i zmienia w draugiry.
Draugiry? To jakaś wiedźmińska nazwa upiorów?
Demonów. Draugiry to demony wojny. Powstają na polach szczególnie krwawych i zajadłych bitew. To skondensowana żądza mordu i nienawiści.
Mniejsza z tym. Wiesz, jak się pozbyć tych draugirów?
Zazwyczaj wystarczy srebrny miecz.
Ale póki klątwa działa, będą się pojawiać nowe. To duchy żołnierzy są kluczem. Gdyby udało się odwrócić bieg bitwy.
No to do dzieła. Bierz miecz i odwracaj.
Będę potrzebował symboli wojny należących do żołnierzy poległych w bitwie. Nienawiść, śmierć, odwaga i wiara. Wszystkie artefakty muszą być aktywne magicznie i związane z poległymi w bitwie, inaczej nie zwabię duchów.
Nie mam pojęcia, skąd je wziąć. Poza tym nie znam się na symbolice wojennej.
Sam to zrobię. Dla ciebie mam inne zadanie. Miałeś już do czynienia z klątwami?
Kilka nawet rzuciłem. Komuś wyrosły ośle uszy, komuś spłonął dom. No takie tam niedzielne przekleństwa.
Ech, zaraza. A zdejmowałeś klątwy? Odczyniałeś uroki?
Nie miałem okazji, ale teorię mam opanowaną. W Akademii Magicznej byłem prymusem.
O takich klątwach raczej nie uczą w Ban Ard.
Przekleństwo Glevisig to klątwa krwi czwartego stopnia. Nazywana również klątwą arcymistrzyni. Myląca nazwa. Rzucali ją mniej lub bardziej szaleni magowie lub kapłani, niekoniecznie kobiety.
Widzę, że odrabiałeś prace domowe. Wyjaśnij działanie klątwy krwi.
Normalna klątwa krwi to banał. Upuszczasz sobie trochę krwi, najlepiej o północy, zapalasz kilka świec.
Sabrina miała cały stos. Pytam o klątwę Glevisig.
Dlaczego sam nie przeczytasz? Mam całą potrzebną literaturę. W zasadzie mógłbyś ograniczyć się do wielkiej encyklopedii klątw, uroków i wróżb oraz do opracowania Tissaia de Vries i Margarity Laux-Antille, mistrzowie magii o klątwach, dzieła wybrane.
Nie będę tracił czasu na czytanie. Mów, co ważnego jest w tej książce.
Nie ma się czego wstydzić, Geralt. W naszych czasach tylko nielicznym było dane poznać sztukę czytania i pisania. Analfabetyzm to...
Umiem czytać, magiku, czas ucieka. Zacznij wreszcie pomagać.
Zjawiska, efekty, które wywołuje klątwa krwi czwartego stopnia, wymagają olbrzymich ilości mocy. Zaćmienie słońca, śmierć całej dynastii, bitwa upiorów. Żaden czarodziej, ba, żadna żywa istota nie jest w stanie zebrać takich pokładów energii. To niemożliwe.
Ale sprytni magowie odkryli, jak uczynić możliwym to, co niemożliwe. I od tej pory cały świat żyje w strachu przed waszymi klątwami. Genialne. Co wymyśliliście?
Przepowiednia otwierająca klątwę krwi to tak naprawdę zaklęcie wiążące moc. Powinno być rzucone na miejsce posiadające odpowiednie właściwości kumulacyjne. Pole bitwy świetnie się nadaje. Ziemia przesiąknięta krwią, precyzyjne granice, wymiar symboliczny. Gdy rzucający wypowie słowa przepowiedni, zaklęcie zaczyna kumulować moc. Przez trzy lata, dzień po dniu, miesiąc po miesiącu, zaklęcie wiążące zbierało moc. Czerpało z żywiołów ognia, ziemi, powietrza i wody. Zgromadzona w ten sposób energia mogłaby poruszyć gwiazdy. Następnie aktywator, czyli jedno z przepowiedzianych wydarzeń, musi mieć charakter symboliczny. Powoduje uwolnienie skumulowanej energii, z której korzysta już właściwa klątwa. Ta z reguły nie jest w stanie wykorzystać całej zebranej mocy, która musi znaleźć jakieś ujście. Powstają efekty uboczne, jak zaćmienie słońca.
Kometa jest, morderstwo było. Co z monetami?
Też są. To nie wystarczy?
Nie. Czyżbym trafił na jakiś wstydliwy sekret?
Tajemnica państwowa.
Głowa państwa może niebawem stracić głowę, jeśli mi nie powiesz.
Spisek wojskowy. Mogę wyjawić tylko tyle. Znakiem rozpoznawczym spiskowców są kwadratowe monety z rybią łuską. Zróbmy tak. Nie będę ci przeszkadzał w śledztwie. Jeśli się czegoś dowiesz, dasz mi znać. Natomiast jeśli ja natknę się na coś związanego z klątwą...
To dasz mi znać. Niech będzie. Jesteś pewien, że to Sabrina rzuciła klątwę?
Absolutnie. Istnieje sześć potwierdzonych przypadków rzucenia klątwy tego rodzaju.
A potwierdzone przypadki zdjęcia takiej klątwy?
Jeden. Dokonał tego zespół czarodziejów pod przewodnictwem arcymistrzyni Franceski Findabair. Stąd druga nazwa klątwy. W jego skład wchodziła między innymi Sabrina Glevisig.
Jaki ten świat mały. Zrobiło się jeszcze straszniej.
To nie wszystko. Klątwa, którą zajmowały się Franceska i Sabrina, miała zakończyć żywot przedstawicieli dynastii Tysenidów, władców Koviru. Rzucił ją Rodalega Szkarłatny, kompletny szaleniec, ale bardzo zdolny. Była też przepowiednia i aktywator.
Rozumiem. Sabrina zwyczajnie zerżnęła zaklęcie od tego Rodalegi.
Dokładnie. Poza tym byli świadkowie, król i cała kompania wojska.
Dlaczego Henselt jeszcze dycha? Dlaczego w momencie, kiedy zabił kapłana, nie rozpękł się jak dojrzały pomidor pod obcasem krasnoluda?
Może Glevisig chciała, żeby Henselt wyczekiwał na nieuchronną śmierć?
Nie sądzę. Znam trochę czarodziejki, są wredne, to fakt. Ale najważniejszy jest dla nich efekt. Pamiętaj, Sabrina rzucała klątwę skwiercząc na stosie w sposób dość niemiły. Podejrzewam, że coś pochrzaniła na koniec.
Chcesz powiedzieć, że Henselt jest bezpieczny?
Chcę powiedzieć, że można go ocalić. Odciąć od serca klątwy bitwy upiorów. To najsłabsze ogniwo przekleństwa.
Jak?
Jeszcze nie wiem. Podejrzewam, że mogę przyzwać ducha Sabriny i zmusić, by uwolnił Henselta, ale najpierw muszę poznać okoliczności śmierci czarodziejki. Jeśli się nie mylę, do rzucenia klątwy krwi potrzebna jest krew.
Tak właśnie, a zalisz nie inaczej.
Skąd Sabrina wzięła tyle krwi? Przecież była przybita do koła odwozu.
To proste. Umysły niektórych żołnierzy są raczej nieskomplikowane. Zwabiła żołdaka, który miał zadać jej cios łaski. Sabrina potrzebowała pchnięcia, które skróci jej męki i zawiąże czar. I tu się pomyliła. Zrobiła błąd. Ta dziwka dokonała cudów, zebrała moc, trafiła z przepowiednią i aktywatorem, a na koniec wyłożyła się na najprostszym.
Nie podniecaj się.
Wybrała jakiegoś łamagę. Słyszałem, że musiał ją dźgać pięć razy, a wiedźma i tak nie mogła wyzionąć ducha.
Nikt nie pilnował stosu?
To właśnie jednego ze strażników upatrzyła sobie nasza czarownica. Żołnierze byli wściekli, bo zepsuł im widowisko, a króla już przy tym nie było.
Nieważne, krew popłynęła, klątwa zadziałała.
Ale dziwka kary nie uniknęła.
Pomożesz mi, Detmold.
Oczywiście, rozkaz króla.
No to słuchaj. Odwalisz papierkową robotę. Zdaje się, że to lubisz. W czasie przyzywania ducha Sabriny będę potrzebował runów ochronnych. Muszą utrzymać ducha czarodziejki i wszystko, co przy okazji przylezie z zaświatów. Znajdź coś dla mnie w swoim księgozbiorze. Muszą być proste do wykonania, nie będziemy mieli artysty malarza. Ponadto draugiry niebawem rozpoczną wycieczki po Henselta. Gdy opuszczą pole bitwy, nie powinno być problemu. Twoi ludzie dadzą sobie radę. Uzbroisz ich w posrebrzaną broń. Powinno wystarczyć. Henseltowi też przydałoby się coś srebrnego do obrony. Nad wejściem do namiotu króla powiesisz wieniec z pięciornika i blekotu. Wewnątrz cały czas musi się palić ogień ze świeżych gałęzi jałowca.
Skąd wezmę tyle srebra?
Jak dla mnie możesz przetopić swoją kolekcję dzbanków.
To nie są dzbanki, tylko srebrne wazy z Nazairu.
Na koniec odbędziesz rozmowę z Henseltem. Wytłumaczysz mu, że będę go potrzebował.
A ty? Będziesz chlał piwo i macał obozowe dziewki?
Też. Ustalę, jakich przedmiotów potrzebuję, żeby odesłać walczące zjawy w zaświaty. I przygotuję się do przyzwania ducha Sabriny. Wpadnę, gdy się czegoś dowiem i dam ci kolejne zadania.
Poczekaj. Jak doszedłeś do tego, że możesz odzyskać pamięć, zdejmując klątwę?
Nie lubię, gdy ktoś grzebie w moim życiu.
Poznawanie sekretów to moja praca. Muszę znać tajemnice wszystkich, których dopuszczam do króla. I przyznaję, lubię swoją pracę.
Moja przeszłość nie ma nic wspólnego z Henseltem.
Tego nie wiesz. Zastanawiałeś się, dlaczego nie mam przyjaciół? Bo zawsze prędzej czy później odkrywam ich tajemnice. A później są przesłuchania, tortury, egzekucje.
Zostaw moją przeszłość w spokoju.
O, no. Dobra, sztandar Burej Chorągwi, miecz Vandergrifta, fragment zbroi Seltkirka i medalion Henselta. No dobra, z medalionem będzie najmniej problemu. Nie wiem, czy to wszystko nie będzie dopiero... No, nie będę musiał przechodzić przez mgłę. Dobra. Tylko jest jeszcze jedna taka ważna rzecz do zrobienia.
Cały obóz oszalał na punkcie monet. Nic tylko ich szukają. Dorosłe chłopy z wypiętymi dupami między namiotami krążą, jakby to było to.
A jest to tablica ogłoszeń.
A...
Czego?
Mogę z nim pogadać?
Nie ma mowy, nie znam cię.
No to może się poznamy.
Na zaufanie to se trzeba zapracować. Idź już lepiej.
Okej, to potem.
Odrin!
O!
A ty czego chcesz? Z trzeźwym nie gadam.
Wołałeś jakiegoś Odrina.
No, wołałem. Szukam go, to i wołałem. Nie podoba ci się coś?
Znałem kiedyś jednego Odrina.
To na pewno nie ten.
Ta? A skąd wiesz?
Odrin by się z tobą nie zadawał. To jest bardzo równy chłop. Picie bez niego jest jak chędożenie bez baby. <laughs>
Odszukaj Odrina.
Strach trochę przeciw świętej.
O, o z, kwatermistrz.
No.
Ty jesteś pomocnikiem kwatermistrza?
No.
Świetnie. Chcę rzucić okiem na rynsztu.
No chyba, więc?
Uuu. No póki co będzie trzeba chyba wziąć.
Zostaw mnie w spokoju, ojcze.
W spokoju? Tu chodzi o twoje życie! Twoja matka łeb mi urwie, jak coś ci się stanie.
Nie, tu chodzi o mój honor. I w życiu mam, co ci matka urwie. Idę ćwiczyć. Muszę się przygotować.
Myron jestem.
Geralt.
Geralt sobie zna...
Chcę uz...
Arec.
Dobra, przypisy.
Zostaw mnie w spokoju, Wiedźminie. Muszę ćwiczyć i nie mam czasu na pogawędki.
Zgnilce. Dobra, bierzemy wszystko. Zlecenie na zgnilce. Dalej, co tam jeszcze mamy? No to wszystko.
A teraz da się zaszlachtować.
Relikwie świętości wszelkiego...
Masz tam coś ciekawego?
Popiół ze stosu, na którym spłonęła Sabrina. Wszystko...
Dobra, ale chodź jeszcze porozmawiamy sobie.
Relikwie święto...
Interesują mnie rzeczy żołnierzy poległych w bitwie trzy lata temu. Muszą być aktywne magicznie. Wiem, jak to sprawdzić.
Nie moja działka, Wiedźminie, ja robię w relikwiach.
Wierzysz w moc to...
Chodzi ci o relikwie? Uwierzą w... Jeśli...
Skąd?
A ty co? Zbyt do...
Bywaj.
Z nim jeszcze coś kiedyś będzie.
A teraz da się zaszlachtować, jak to prosie.
Ogarnij się, żołnierzu.
A ja nic.
Zostaw mnie w spokoju, Wiedźminie.
Mm.
Muszę ćwiczyć i nie mam czasu.
A masz jakieś... Nie, ty nie masz nic.
Największy mam problem z tym, że nie ma ludzi odpowiedzialnych za księgi.
A ty ciągle monet szukasz. Co mam robić? Czekanie, aż mgła opadnie, doprowadza mnie do szału.
Odry!
Odry!
Tutaj coś się dzieje.
Spieprzaj stąd.
Trochę szacunku, bo do starszego mówisz gołowąsie.
Szacunku? Do ciebie? Nie ma tu miejsca dla takich obesrańców jak ty.
Wynoś się do koryta ze świniami! Tam twoje miejsce!
Z nim też coś.